Witam moi drodzy, przychodzę z odpowiedzią tak lub nie na dowolnie zadane pytanie, tak jak co tydzień robimy taką odpowiedź. No dobrze, w takim razie pomyślcie sobie pytanie, które chcecie nadać kartą i wybierzcie opcję pierwszą albo opcję drugą. Do 3 sekund, tak, żeby to naprawdę była intuicja, więc wybieramy teraz. No dobrze, w takim razie już patrzymy na grupę numer 1. To jest na tydzień, to jest na tydzień rozkład, więc to jest tylko 7 dni, nie ma tragedii, jeżeli wyjdzie coś, co Ci się po prostu nie spodoba, bo jest to tylko 7 dni. Dobrze, przejdźmy do jedynki. To jest grupa numer 1. Bardzo proszę, wybraliście taką kartę i patrzymy, jakie informacje do Was idą z tej talii dzisiaj sobie. Znaczy nie wiem, czy robiliśmy już odpowiedź tak lub nie z tej talii, czy nie, nie wiem, nie pamiętam. Moi drodzy, macie odpowiedź tak, na ten tydzień macie odpowiedź tak, natomiast karta uzupełniająca tutaj więcej informacji Wam da. Da Wam takie informacje, żebyście postarali się chociaż przez moment w tym tygodniu albo sobie zaplanować jakąś strategię odnośnie swojego tematu, albo przeanalizować, przemyśleć ten temat, tak? No bo niby przychylność macie, to jest, wiecie, to jest karta, pierwsza karta od razu Wam powiedziała tak, tu nie ma problemu. Natomiast jest powiedziane, że tak naprawdę tutaj trzeba postawić na strategię, na analityczne i logiczne podejście do Waszej sprawy, sytuacji, to o co pytacie oczywiście. Natomiast, moi drodzy, u niektórych z Was koniecznością będzie jakaś rozmowa będzie koniecznością. Przeprowadzenie jakiejś rozmowy będzie koniecznością odnośnie Waszego tematu. Nie wiem z kim. Nie wiem z kim, po prostu to jest ogólne czytanie, więc ogólnie Wam mówię, ale to dla niektórych, tak? Natomiast najbardziej w pierwszym momencie, w pierwszym rzucie na te karty widzę właśnie potrzebę analitycznego, logicznego i strategicznego podejścia. Nie wiem. Może Wasze sprawy związane są z jakąś logiką, tak? Z analitycznym myśleniem. No różnego rodzaju tutaj rzeczy zapodajecie kartą, jak to się mówi w tym temacie. Ale trzeba będzie tak przeanalizować, co dotychczas było zrobione, co jeszcze może być zrobione. Taka analiza ogólnie. Analiza tematu wskazana w tym tygodniu, ale odpowiedź tak. Zdecydowanie odpowiedź tak, a niektórzy rzeczywiście będą musieli przeprowadzić jakąś rozmowę Albo, wiecie, to jest as mieczy, czyli generalnie to są takie rozmowy bardzo, no nieraz ostateczne, gdzieś tam oczyszczające, uzdrawiające, jak zwał, tak zwał, ale na pewno ważne. Niektórzy rzeczywiście muszą postawić na jakąś rozmowę, ale nie wszyscy. Jeżeli to czujecie, że jest dla Was, to to dla Was. Jeżeli nie, to tutaj na siłę się, moi drodzy, nie dopasowujcie, bo więcej krzywdy można sobie tym zrobić. Dobrze, przechodzimy do dwójki. Bardzo proszę, to jest grupa numer 2. Od razu mi się ta karta z transformacją kojarzy, wiecie? Ogólnie motyle są symbolem transformacyjnym. A zobaczcie, ile tutaj tych motyli jest, tak? I jeszcze symbolicznie te drzwi się otwierają. No, może coś na rzeczy jest. Dzisiaj nie będziemy analizować pierwszej głównej karty, ale może coś na rzeczy w tym temacie tutaj jest. Dobrze, moi drodzy, co macie na ten tydzień? Macie tak, dziesiątka kielichów i macie ósemkę buław. Moi drodzy, dziesiątka kielichów zawsze jest przychylną kartą. Ona nie ma w sobie negatywizmu, jeżeli chodzi o takie podejście klasyczne. Więc macie odpowiedź tak, zdecydowanie zielone światło na ten tydzień. Natomiast przejdźmy do uzupełnienia informacji i to jest ósemka buław. Ósemka buław mówi o albo przyspieszeniu w Twojej sprawie, bo wiadomo, że buławy, czyli coś się dzieje, szybkie tempo, nagle coś zaczyna może nawet na poziomie energetycznym układać się samo, prawda? No samo jak samo, wiadomo, nieraz są energie pomocnicze, no ale powiedzmy, że samo. I generalnie powiem tak, może być przyspieszenie w Twoim temacie, albo może przyjść jakaś komunikacja odnośnie Twojego tematu. Czyli, nie wiem, jakaś osoba przyjdzie, znaczy nie wiem, kto to będzie, no to jest czytanie ogólne, ale wiecie co, może być tak, że jakiś przejaw komunikacji w stosunku do Waszego tematu. Czyli co to może być? To mogą być wszelkiego rodzaju formy komunikacji, tak? Czy osobista, czy formalna, czy nieformalna, czy jakaś listowna, czy mailowa, czy nie wiem, na Messengerze nawet może być, oczywiście, że tak. Wszelkiego rodzaju formy komunikacji tutaj mogą przyjść w tym tygodniu, jeżeli chodzi o Twój temat. Moi drodzy, ósemka buław sama w sobie jest też kartą dynamiki, czyli powiem Wam jedno, w tym tygodniu w Waszym temacie rzeczywiście u niektórych mogą zmienić się okoliczności. Mogą się zmienić okoliczności przy Waszym temacie albo Wy je zmienicie? Nie wiem, coś takiego jest powiedziane. Ale najbardziej tutaj pokazuje mi się działanie, pójście do przodu tematu waszego, w waszym temacie oraz jakiś kontakt. Kontakt, jakaś korespondencja, jakieś no, formy kontaktu wszelkiego rodzaju. Wiecie co, macie odpowiedź tak, ale szczerze ja uważam, że nawet jeżeli w tym tygodniu nic nie zrobilibyście w swojej sprawie, to energię coś tutaj, że tak powiem, zrobią. Tak jakby poprzez okoliczności i zdarzenia coś może być ułatwione, naprostowane. Coś takiego jest dla Was, moi drodzy. No mam nadzieję, że zrozumieliście. No, na pewno osoby, które mają to usłyszeć, wiecie, zawsze intuicyjnie gdzieś tam energia Cię poprowadzi, czy wiadomość jest dla Ciebie, czy nie, taka prawda. I tyle, moi drodzy. Odpowiedź tak lub nie zrobiona. Ja już wysyłam na maila. <laughs> Chciałam powiedzieć na maila wysyłam do Was wszystkich. Ja już wysyłam, wgrywam ten film na YouTube i będzie można go sobie obejrzeć dzisiaj. Pozdrawiam, Oliana.